Witajcie. Dziś lekcja 82. Dzisiaj zestawimy sobie wszystkie zdania, czyli twierdzenie w pełnej formie, w skróconej formie. Oczywiście będzie przeczenie i będzie pytanie. Przeczenie będzie już w skrócie. Oczywiście o czym mówimy? O The Future Simple Tense. Zestawiamy czas przyszły, prosty. Dzisiaj jest powtórzenie, zestawienie, inne zdania, inne przykłady. Mam tutaj ściągę. Przypomnijmy, jak ten czas jest zbudowany. Czyli jest podmiot, jest operator will i czasownik w formie podstawowej. Ok, jeżeli chodzi o przeczenie, to mamy will not, co możemy skrócić do won't. Natomiast pytanie to inwersja. O, znowu ta inwersja. Will I, will you, and so on. To co? Zaczynamy. Powtórzenie. Ok, powtórzenie, zestawienie, ja to nazywam. I, czyli ja. I will go there. I'll go there. Czyli pojadę tam. Nie pojadę. I won't go there. Czy pojadę? Will I go there? Ok. You. You will win the race. Czyli wygrasz wyścig. You'll win the race. To był skrót. You won't win the race. Czyli nie wygrasz tego wyścigu. Will you win the race? Czy wygrasz ten wyścig? Ok. He. Oh my God. He will always lie to people. On zawsze będzie kłamał. Okłamywał ludzi. He'll always lie to people. He'll always lie to people. To był skrót. He won't lie to people. He won't lie to people. Nie będzie okłamywał ludzi. Will he always lie to people? Will he always lie to people? Czy on zawsze będzie okłamywał ludzi? She. She will be happy there. She'll be happy there. Ona będzie tam szczęśliwa. She won't be happy there. Ona nie będzie tam szczęśliwa. Will she be happy there? Will she be happy there? Czy ona będzie tam szczęśliwa?
It. It will finish soon. To się wkrótce skończy. It'll finish soon. To był skrót. It won't finish soon. To nie skończy się wkrótce. Will it finish soon? Will it finish soon? Czy to się wkrótce skończy? Okay. We. We will forgive them. My im wybaczymy. We'll forgive them. Wybaczymy im. Tu był skrót. We won't forgive them. We won't forgive them. Nie wybaczymy im. Will we forgive them? Will we forgive them? Czy my im wybaczymy? You, czyli wy. Ok. You will borrow the money from him. You will borrow the money from him, czyli wy pożyczycie pieniążki od niego. Skrót. You'll borrow the money from him. Przeczenie. You won't borrow the money from him. You won't borrow the money from him. Nie pożyczycie pieniążków, tych pieniążków od niego. Ok? Will you borrow the money from him? Will you borrow the money from him? Czy pożyczycie pieniądze od niego? Ok. Wy, czy wy pożyczycie, ok? They. They, czyli oni lub one. They will change their plans. Czyli oni lub one zmienią swoje plany, albo ich plany. Skrót. They'll change their plans. They'll change their plans, czyli zmienią swoje plany. Tu zrobiłam skrót. Przeczenie. They won't change their plans. They won't change their plans, czyli nie zmienią swoich planów. Will they change their plans? Will they change their plans? Czy oni lub one zmienią swoje plany? Ok, i to było takie zestawienie, przypomnienie. A myślę, że w kolejnej lekcji, w lekcji 83, to będę miała do Was kilka pytań. Przygotujcie się na te pytania, dobrze? Będę pytała o przyszłość Waszą. No to co? Widzimy się w kolejnej lekcji. Do zobaczenia.